Mm-mm. A my gramy filar, a ty, weź się nie wychyli a ja jestem reprezentantem styla grupkila killa Co? Matka nie uczyla, leje się te killa, a my gramy w bilard, a ty weź się nie wychyli A ja jestem reprezentantem styla kila Matka cię nie nauczyła 600 to Cezjusza, w u dusza, ubębi rusza, rymknie jak katusza, jak kusza jak usza, napięty, to ten typi Chęty to te momenty, kręty po, po raz tęby Byle z kumplami whisky Bardziej hardcore'owi niż limbi Wypaly aż po pist Paru i chuj wszystkich A ten dodaje kole, ja pierdolę Dzisiaj jestem bigole Kole na stole Kolejną no kolej Ciągle chodzę napiskany jak mój człowiek kole Lóż co to szybki jak Ektra I wypasiony jak Carmen Elektra jak mixtape, funk, master, flexa Ty, czyli mieć na własnych kompleksach stylu ekstra, więc gram super ekstra Ekstrawaganca, styl popatrzańca Ta plasza do tańca, dziś pijemy granca Leje się tequila, a my gramy w bilard. A ty, weź się nie wychylaj A ja, jestem reprezentantem styla Grup Killa, co, Watka nie uczyla? Leje się tequila, a my gramy w bilard. A ty, weź się nie wychylaj A ja, Nie lat. z niewiarygodną techniką, z nową liryką, wysoki wokal, studio plastiką. 600 stopni Celsjusza jak erotyką, Bit gorący jak romanski to naturniką, robię to z nim jak krótko, z paniką, jak gram, razem z kim, jak mimiką. nim Wyróżniam się jakłem jak Teraz nie Ty teraz nie zwiążesz mnie z polityką. żadną polityką jestem. Akcją na giełdzie, rusze z wzrosty akcją Robię to gościnnie, jednak Robię to nowo lubię, więc proszę nie niewinnie Rym, urodzi głowa, samoczynnie I automatycznie styl dosyć płynnie Na trakach, w innych miastach, innych fatach Kasta, nagrywam, czujesz ten zapach? To słońce. a ekipa nie jest stąd To jest Wrocław, Poznań, nowy front Świeży powiek, yo, wódku, już to wbieg. Miałoby nie być, nie wyobrażam sobie Bierzmy, róbmy to tak po prostu to jest nasz sposób, wpływ na treść tych Wiesz Bierzmy, róbmy to